Powrót, który otwiera nowe drzwi. Eluna stała na skale, czując pod łapami ciepło kamienia. Wróciła. Nie tylko do swojego miejsca, ale do przestrzeni wewnętrznej, tej, której ciało mówiło wyraźniej niż myśli. Ostatnie dni spędziła wśród smoczyc, w kręgu, gdzie dotyk, ruch i oddech splatały się w jedną opowieść. O pamięci ciała, o więzi, która nie znika, o bliskości, która uzdrawia. Gdy usłyszała znajomy świst w powietrzu, uśmiechnęła się. Dzidek. Dawno się nie widzieli. Eluno! Smok wylądował miękko, a jego złote oczy błyszczały z ciekawością. Czułem, że wracasz. Jest w tobie coś nowego. Eluna spojrzała na niego ciepło. Tak, Dzidku, wracam bogatsza o coś więcej niż tylko wspomnienia. Wiesz, kiedy dwie dusze wołają do siebie, wszechświat słucha. Nie zawsze w odpowiednim czasie, nie zawsze w oczekiwany sposób, ale zawsze w jakimś celu. Niektóre połączenia czujemy od pierwszej chwili, jak dom, do którego się wraca. Dzidek zamyślił się. To tak jak z ciałem, prawda? Możemy na chwilę zapomnieć, ale ono zawsze pamięta. Dokładnie. Eluna skinęła głową. Ciało jest mostem. Przenosi emocje, zapamiętuje dotyk, rejestruje wszystkie chwile, w których byliśmy obecni albo oddzieleni od siebie. Smok wziął głęboki oddech, jakby zbierał w sobie coś ważnego. Eluno, chcę się nauczyć więcej o dotyku, o tym, jak masować ciało i duszę, jak sprawić, by inni mogli poczuć się bliżej siebie, jak, jak ty to robisz? Smoczyca uniosła brew. Och, jej oczy zabłysły. Czyżbyś chciał zgłębić tajniki czułego dotyku dla par? Dzidek poczuł, jak jego łuski lekko się ociepliły, ale nie zamierzał się wycofać. Tak, bo widzisz, bliskość nie dzieje się sama, można ją czuć w sercu, ale jeśli nie przeniknie do ciała, nie wypełni przestrzeni między dwiema istotami. Chcę nauczyć się, jak przez dotyk można przekazywać obecność, czułość, otwartość, jak budować relacje, w której blisko siebie to znaczy także blisko razem.
Eluna pokiwała głową. To piękne. Dotyk to nie tylko fizyczność. To język, którym mówi ciało, gdy słowa są zbyt małe. To czułe przypomnienie, że jesteśmy, że możemy się nawzajem wspierać i przenikać. I wiesz co, Dzidku? Myślę, że będziesz w tym wspaniały. Smok uśmiechnął się szeroko, wyraźnie poruszony. Czyli zgadzasz się mnie nauczyć? Z największą przyjemnością, ale... Nagle ciszę przerwało głośne burczenie. Smoczycy brzuch wydał protest. Eluna zerknęła na Dzidka, który najpierw uniósł brew, a potem parsknął śmiechem. Czy to był znak, że czas zakończyć mądre rozmowy i zająć się czymś bardziej konkretnym? Obawiam się, że tak. Eluna zaśmiała się, spoglądając na niego z czułością. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak ugotować coś specjalnego. I bez wahania smok ruszył do działania. W powietrzu uniósł się zapach przypraw, ciepłego dymu, nut orientu i czegoś magicznego. Bliskość miała wiele smaków, a ten wieczór smakował jak dom, jak przyjaźń, jak miękkość czułego dotyku, który nie potrzebował słów.